Rozpoczynają zawodnicy gliwickiego Piasta z własnej połowy boiska. Próba szybkiej wrzucenia piłki w pole karne. No i może być bardzo groźna sytuacja gości. No i mamy pierwszą bramkę tego meczu. Polonia Poraj na lewo, Sławek Piwiński wbiegający już w pole karne do Kowalskiego i mamy bramkę wyrównującą. No doczekali się kibice Polonii Poraj. Słychać te gromkie brawa na stadionie w Poraju. 36. minuta, bramka wyrównująca. Ależ teraz zaskakująca bramka Polonii Poraj. No koszmarny błąd golkipera. Przyznam szczerze, że nawet mnie tutaj zaskoczyło to trafienie. Dopiero widziałem toczącą się futbolówkę. Dawno pojawił się na boisku, już dość mocno pobijany tutaj przez zawodników z Gliwic, którzy teraz w natarciu, no i wyrównują. Bardzo ładna ta bramka, to trzeba sobie powiedzieć. I Lukas Cmelik ruszył tutaj z kontrą po lewej, po prawej stronie, ale już przerzucił, rozciągnął to na drugą stronę boiska, coraz bliżej pole karne. Kołodzieja strzał, no i niestety bramka na 3-2 dla rezerw Gliwic. Kolejny rzut rożny dla drużyny Polonii Poraj. Ta piłka już za chwilę będzie wędrowała w pole karne. No i mamy bramkę wyrównującą. Sławek Piwiński, jeżeli dobrze dostrzegłem, głową wpakował tę futbolówkę do bramki.